Dzień dobry kochani, tutaj Monika na kanale MoMA Tarot i Runy. Witam Was, moi drodzy, w prognozie na luty 2025. Wylosujemy sobie runę, wylosujemy również 6 kart tarota. Tak mi się wydaje, że w tym moim zestawieniu jest 6. 5. 5 kart tarota. Zobaczymy, jakie są energie, jakie są potencjały. Pamiętajcie, że tarot to są możliwości. To są otwarte drzwi, ale koniec końców to my decydujemy, czy z tych możliwości skorzystamy, tak? Piszecie mi czasem, że się nie sprawdza, że to są bzdury. Często jest tak, że to, o czym jest dzisiaj mowa, niekoniecznie jest nam znane. To nam się objawi za parę miesięcy, za pół roku, za rok. Naprawdę warto przyglądać się bardziej rzeczywistości, aniżeli komentować to, co się usłyszało na gorąco. Dobrze jest się zreflektować nad życiem i karty to po to są, żeby reflektować się nad sobą, reflektować nad życiem właśnie. Okej, kochani. Zapraszam Was do wspierania mojego kanału. Można dokonywać darowizn na PayPal, można również kupić mi kawę, ciasteczko. Można również wesprzeć kanał poprzez YouTube. Jestem w trakcie autoryzacji w tym momencie. Na kanałach dla wspierających mam tutaj 3 stopnie stworzone. Wtajemniczenie małe, czyli jest to najniższa kwota dotacji, dwór, średnia kwota i najwyższa kwota to wtajemniczenie wielkie. Więc w zależności od tego, w jaki sposób i na jaką sumę możecie mnie wesprzeć, można wybrać tutaj poziom. Oczywiście im wyższy poziom, tym więcej korzyści, takiej gratyfikacji, takiej wdzięczności. Oczywiście ja dalej będę tworzyć na mój kanał, natomiast pewne materiały będą ukazywać się tylko i wyłącznie dla wspierających. Dziękuję za wszystkie datki, dziękuję za wszystkie formy wsparcia, również energetycznego. Dziękuję, że jesteście ze mną, tworzycie ze mną ten kanał. Chcę ulepszyć sprzęt, chcę kupić kamerę, gimbal, żeby ten obraz był bardziej stabilny, a także lepszy mikrofon. Życzę Wam wszystkiego dobrego w tym miesiącu. Dziękuję Wam za wszystkie komentarze, polubienia, udostępnienia, za to, że dzielicie się sobą ze mną w komentarzach. Zapraszam do czytań prywatnych. Wykonuję również portrety tarotowe i zawsze można się zwrócić do mnie również z pojedynczym pytaniem. Tak na marginesie, w najwyższym poziomie wspierania mnie na YouTubie takie pytanie przysługuje w miesiącu, tak? Dobrze, przechodzimy do prognozy dla konkretnych znaków zodiaku. Pa, pa. Witam zodiakalne wodniki. Życzę Wam wszystkiego najlepszego z okazji Waszych urodzin, pięknego czasu, pięknych ludzi wokół i dużo możliwości i szans. Co ma Wam do powiedzenia futark? Mam tutaj odwróconą Algis, nie widać. Mamy odwróconą Algis. To jest informacja, że być może można złożyć broń, można w jakiś sposób zwolnić gardę. Algis jest związane z ochroną, z ubezpieczeniami. Być może będzie to też zwrot jakiegoś ubezpieczenia na rzecz Was. Tutaj też się pokazuje, że coś się po prostu zwraca, coś zainwestowanego wraca do Was. Być może jakieś środki trzeba będzie uwolnić, bo Algis to jest dzielenie się, ale również w pozycji prawidłowej mówi o tym, że czerpiemy w pozycji odwróconej, mamy taką możliwość, by się podzielić. Natomiast być może to jest dobry miesiąc, żeby się uziemnić, żeby zanurzyć się w tych tematach majątkowych, finansowych, zarobkowych i sprawdzić, w jakiej kondycji jest Wasz portfel. Ta runa może mówić: chroń swoje zasoby, tak? To może też chodzić o zasoby energetyczne. Mamy tutaj 10 mieczy, mamy siłę, mamy giermka kielichów. Nie wiem, czy nie wpuściłaś, nie wpuściłeś kogoś zbyt blisko. To są troszkę takie karty mówiące o tym, że zwolniłam gardę i teraz Odczuwam tego konsekwencje. Może dla niektórych z Was trudne konsekwencje, dziesiątka mieczy. Ale mam też wrażenie, że jeżeli możecie opuścić tą gardę, to znaczy, że w tej dziesiątce mieczy uwolniliście się od kogoś lub czegoś, tak? Też tak może być. Dobrze. Ogólna energia, motyw tego miesiąca. Piątka monet. Może jest konieczność tutaj zabezpieczenia swoich dóbr. Być może zabezpieczenia przed kimś konkretnym. Być może chodzi tutaj o nie tyle o dobra finansowe, a o to, czy macie z czego czerpać w tym miesiącu. Energetycznie, emocjonalnie, czy czujecie się wspierane, tak? Dopiero co w intro mówiłam o wsparciu. Piątka monet może pokazywać relacje i znajomości, również te bliskie, partnerskie relacje, które są na dobre i na złe. To może być z racji tej mocy w kartach przyłożenia sytuacja, gdzie ty sam bądź wraz z partnerem, czy to osobistym, takim uczuciowym, czy też biznesowym, przechodzisz jakąś próbę, jakiś test. I to może być próba, z której wyjdziecie zwycięsko. Jesteśmy ze sobą na dobre i na złe. Tutaj mogą być jakieś tematy zdrowotne u ciebie bądź partnera, u kogoś, kto jest dla ciebie ważny, tak? Zobaczymy w takim razie, jakie tutaj są zagrożenia tego miesiąca. Sześć mieczy. Utrata kontaktu z kimś. Tak, piątka monet to jest sytuacja, gdzie ktoś nagle i niespodziewanie przerywa kontakt, izoluje się, gdzieś wyjeżdża, zmienia miejsce zamieszkania, zwalnia się z pracy, szóstka mieczy. Właściwie zmienia w swoim życiu wszystko o 180 stopni, ale robi to po cichu, robi to w pojedynkę. Może być tak, że ty będziesz pragnął, pragnęła takiej ucieczki od świata, od ludzi, być może też od konieczności utrzymania jakiegoś standardu życia, jakiegoś statusu, jakiegoś poziomu, tak? Mogą tutaj się pokazywać w tych kartach <laughs> wyjazdy zarobkowe, po prostu. Wyjazd za granicę, za wodę, szóstka mieczy, odważny wyjazd w miejsce, gdzie jeszcze nas nie było bardzo często.
Tutaj też możesz się dowiedzieć, że jakieś pieniądze Ci nie przysługują. Czy się zabezpieczyłaś, zabezpieczyłeś. Troszkę takie, powiedziałabym, trudne karty. Niemniej jednak masz się tutaj z czymś ewidentnie zmierzyć. W tej szóstce mieczy bardzo możliwe, że ma ulec zmianie Twoje podejście do pieniądza. Również do przywiązania piątka monet, tak? Może tutaj chodzić o jakąś rutynę. W piątce monet następuje kryzys w tym, co w jakimś sensie już było działające, doskonałe, ale niestety zrobiło się zbyt ciasne bądź też nudne, tak? I w piątce zadziewa się sytuacja, gdzie szukamy jakichś nowych jakości w tym, w czym jesteśmy, bądź też wychodzimy szóstka mieczy z tego, w czym jesteśmy. Co Cię wspiera i właściwy kierunek działania, musisz od kogoś, od czegoś odejść, ewidentnie. Natomiast zaufaj w tym procesie emocjom. Ósemka kielichów pokazuje, że gdzieś Cię gna. Tutaj też może chodzić o zajęcie zarobkowe, gdzie Ty pracujesz tylko po to, żeby zarabiać, piątka monet. Pytanie też, czy te zarobki są wystarczające. W ósemce kielichów jest taka informacja, no to służy tylko i wyłącznie zarobkowi, natomiast nie ma w tym czucia, nie ma w tym rozwoju, jest nuda, to jest nużące, to jest męczące. Wręcz zabiera energię, aniżeli nią ładuje. Ósemka kielichów mówi: idź po nowe, idź w jakimś świeżym dla siebie kierunku, poszukuj, odważ się zrobić jakiś taki przełomowy krok, po prostu. I tutaj czucie powie Ci, gdzie iść, co tak naprawdę da Ci możliwość spełnienia. To jest moment, kiedy należy przejść jakąś ważną dla siebie bramę, być może też w Twoim stosunku do pieniędzy, do posiadania, do otrzymywania, tak? Otoczenie i partnerzy. Karta wieży. Tak, to może być miesiąc próby dla Twoich przyjaźni, dla Twoich relacji i związków, również dla współprac i kooperatyw. Mam też wrażenie, że u ludzi, nie tyle u Ciebie, co u ludzi w Twoim otoczeniu może się bardzo dużo dziać. Wieża w obszarze Twoich partnerów, ich sytuacji, ich okoliczności życiowych pokazuje, że wiele z osób w Twoim otoczeniu jest na jakiejś zmianie, jest w jakimś procesie. Być może się przeprowadza, zmienia zupełnie światopogląd, system wartości, wieża odziera nas z kłamstwa, ona pokazuje prawdę. Ale ta prawda, muszę się napić, ukaże nam się w sposób zaskakujący. Też nasi znajomi, nasi partnerzy mogą nas jakoś zaskoczyć, mogą nas jakoś zaszokować. Karta wieży. Coś też komuś z bliskiego Twojego otoczenia albo z dalekiego, szóstka mieczy, wiadomości z daleka. Może konieczność podróży, wyjazdu do kogoś, ktoś wraca, przyjeżdża do Ciebie. To wybija Cię z takiego codziennego rytmu, też z jakiejś nudy być może, z jakiejś apatii, też jakieś wydarzenie u Twoich bliskich może Cię wybić z jakiejś apatii, z jakiejś obojętności. Dobrze, podsumowanie tego miesiąca. O, fajnie, dziewiątka monet. Z wszystkiego wychodzisz obronną ręką. Tutaj zadziewa się jakiś proces pracy ze swoim poczuciem bezpieczeństwa na bardzo pierwotnym poziomie, czyli na tym dotyczącym majątku, zasobów, również pokarmu, jedzenia, konta do życia. Piątka monet, czyli od piątki monet przechodzisz do dziewiątki monet. Mam wrażenie, że od jakiejś potrzeby, od braku, od samotności przechodzisz taki proces i zewnętrzny, i wewnętrzny, czyli wewnętrzny, duchowy, zewnętrzny, zadziewa się jakaś zmiana życiowa, pojawia się też jakaś koncepcja, myśl, która pozwoli Ci się sprawdzić, pozwoli też sprawdzić bliskich, czy nowe okoliczności życiowe, jakieś wyzwania są w stanie naruszyć więzi, tak? Coś takiego się tutaj pokazuje. Bardzo możliwe, że ktoś Ciebie potrzebuje, wieża w otoczeniu. Natomiast jesteś w stanie pomóc i jesteś osobą, na której można polegać. Dziewiątka monet to jest solidna firma. Bardzo możliwe, że Twój biznes będzie też przechodził jakąś próbę, jeżeli taki prowadzisz.
Możesz też tutaj sprawdzić się kreatywnie w tym miesiącu i to jest dobry miesiąc dla artystów, osób kreatywnych, osób, które wyrażają się poprzez twórczość, bo dziewiątka monet pokazuje, że to, co robisz, to, co wykonujesz, podoba się, ma swoich odbiorców. Jeżeli myślisz o tym, by podreperować taki codzienny budżet, to też tutaj się pojawia dodatkowe zajęcie. Wyjazd być może nagły, niespodziewany, wieża za granicę, nawet na parę tygodni, żeby poprawić stan finansów. Dziewiątka monet i Ci się to zdecydowanie uda. Tutaj też mogą przyjść pieniądze z jakichś odszkodowań. Mogą przyjść pieniądze, których się nie spodziewasz również. Może to być również podwyżka lub też awans, ale awans może się wiązać z jakąś przeprowadzką, z jakąś zmianą, być może zatrudnieniem przez inny oddział firmy, tak? To może być też wyjazd służbowy, tak zaskoczenia, tak? Ale bardzo korzystny, tak powiem. Okej. Świetny miesiąc dla Was, być może wymagający, ale przynoszący pozytywne i takie konkretne rezultaty. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Pa, pa.